Dołączyłem na Element S M P, czyli na serwer dla youtuberów takich jak Mateok, ja czy Foxeusz. T S M P wyróżnia się tym, że jest kilka żywiołów i każdy z graczy ma swoją moc, na przykład ogień, woda czy ziemia. Dołączyłem na ten serwer dwa dni przed końcem i czy udało mi się zdominować go? Zobaczycie później. Gdy wbiłem pierwszy raz na serwer, napisała do mnie pewna osoba z propozycją sojuszu. Nie miałem zupełnie nic, więc się zgodziłem. Poszliśmy na spawna i okazało się, że on też nie ma żadnych itemów.
Jezu,
Dobra. Monka, Monka, patrz. Patrz.
Chwilę później przyszedł do nas Foxeusz i zaproponowaliśmy mu ciekawego deala. My dostajemy sety cztery trzy jakieś inne itemki, a on dostaje z nas dwa serca.
No to zabijesz mnie i tak będzie.
Dobra. Raz, raz ciebie.
No o nie, on pierwszy, on pierwszy, ja nie chcę pierwszy.
Dobra. I teraz Monka.
Ko. Co mam wziąć? Dobra, biorę wszystko.
Nie miał. Monka wszystko zabrał.
A, to dla ciebie też. Z takimi itemkami mogliśmy już zacząć grę na poważnie, zabijając innych graczy, jak i niszcząc im bazy. Od Foxeusza dostaliśmy też kordy endu, jak najszybciej się tam udaliśmy. A na podanych kordach wydarzyła się nie za ciekawa sytuacja. O, widzę twój nick.
Dwa serca mam, kurde. Monka, rozlej tam wodę.
Padłeś? Ja się skopałem.
No, nie, spadam.
Poszedłem po wodę i z łatwością uratowałem Mateoka. E, tak, możesz chodzić. O. Mateok żyje. Do endu poszliśmy tylko pofarmić expa, ekspiarki tam nie było, więc wróciliśmy na spawna i polecieliśmy z poszukiwaniem miejsca na bazę. Mateok poszedł szukać idealnego miejsca na bazę, a ja niestety musiałem iść spać, więc zakończył się dzień pierwszy. A plany na drugi, zarazem ostatni dzień to zrobienie netherite'owej zbroi i zabicie jakiejś wystakowanej osoby. Następnego dnia poleciałem na kordy, które podał mi Mateok. Były to oczywiście kordy naszej nowej bazy. W bazie znajdował się portal do netheru, więc od razu do niego wszedłem. Zapomniałem wam wspomnieć, że w kicie nie było miecza, dlatego musieliśmy pozbierać dużą ilość expa, żeby ten miecz zenchantować. Gdy wróciłem, mój sojusznik dał mi bardzo fajny prezent. Zaraz zobaczycie jaki.
No czekaj, no wiem.
We mnie się zrespiłeś. Nara Mateok, po to.
A, I P.
Czekaj, a jak stara cicho.
Wbijam.
A ty nie w tym.
Udostępnić ja jak second.
Puu, a nie tak. Puu, patrz na mnie. Jak mogliście zauważyć, Mateok miał już całego netherite'owego seta, a miałem tylko jedną z czterech części. Gdy pozbierałem potrzebne mi itemki, napisałem do Witlexa, czy nie chciałby zrobić trade'a. Oczywiście chcemy go tylko zabić.
Aha, X D. Dzień dobry, panowie. Macie totemiki?
Dobry.
Dobry. Co?
Dobry. Dzień dobry. Zapomniałem wziąć totemu z bazy, ale nic się nie dzieje. Spokojnie, dobra. Y, macie potsy, macie towar.
Mam, mam towar?
Poczekajcie, ja nagry...
Mam towar, stary?
Poczekajcie, stop. Dobra, y, no i masz towar?
Towar.
Masz towar. Poczekaj, rzuć mi ją, zobacz, czy to na pewno to. No rzeczywiście, siłka dwójka.
Stary. Spokojnie.
O, czyżby jakaś mega U P moc?
Monka, pomóż.
Yy, to, to, co jest? Co to?
O!
No, było.
No i co? Stary? Po co? Po co? Oczywiście oddałem mój temat, ale to, co później się wydarzyło, bardzo mnie zszokowało.
Eee, jakby...
Co?
Jakby...
Dzięki, dzięki, bo ja musiałem iść właśnie do bazy.
Za to, co chciał mi zrobić Witlex, w nocy wraz z Mateokiem zniszczyliśmy bazę jego teamu.
Dobra, jakiego by tutaj zabić? Ej, Fortuna trzy. No nara, wieś, wieśniaczku. Unbreaking trzy. Nara.
Yy, ten, Fire Aspect zostaw.
Obsram nim to wszystko.
Fire Aspect zostaw.
O, czekaj, tutaj są jeszcze wieśniacy, to ich
Mam Fire Aspect. Nie, i zostaw, i zostaw.
Ja tu, ej, trochę się boję, że nam nagle herbatka jakiś wbije, nie? To od razu rzucę stręże i go lejemy.
Za godzinę miało być wielkie zakończenie pierwszego sezonu, ale nikt nie przyszedł.